Słoń hipokryta. <laughs> Będę dzisiaj gadał w imieniu Radka, odbiegając od swojej roli stylowego, bo pewne gadzisko robi pewne zamieszanie wokół serwera i w ogóle wokół wszystkiego, co istnieje, a sprawa jest dosyć zabawna, więc proszę posłuchajcie. Ja pierdzielę, dobra. Nie dość, że gościu, ten słoń, o którym wcześniej mówiłem, po odejściu z jednego serwera zaczął ich obrażać i ściągnął na nas jakąś tam plagę ataków, to teraz, <laughs> gdy my łaskawie stwierdziliśmy, że rezygnujemy z takiego gościa, co on, to on wiesza na nas łby, kurde, żeby wyjść z twarzą, wiecie. Powiedz mi, słoniu, co ty ze sobą prezentujesz? Chłopie, to jest naprawdę, no nie, moim zdaniem to jest najżałośniejsza rzecz, jaką kiedykolwiek widziałem. Nie było żałośniejszej rzeczy, nawet Derdzio nie był taki jak ty. Nie dość, że istnieje tylko dzięki temu, że tak naprawdę dałem mu warunki do rozwoju na stylowej masakrze, co bardzo dobrze podkreślił jeszcze Darek, jak widzicie pewnie na ekranie, bo słoń pewnie będzie gadał ta dzięki stylowej. <laughs> Proszę cię. Nie dość, że pomagałem mu, gdy tylko miał jakikolwiek problem, powierzając nawet rangę osób, które wkurzały go na serwerze, dając mu kontrolę nad tym, czy ich degradować, czy też nie, to gość zamiast sprawę załatwić po męsku, jak człowiek, i napisać im o tym, poprosić, żeby czegoś tam nie robili, to nie, kapuj do stylowego, stylowy opierdziel ich, stylowy zrób coś z nimi, stylowy, bo oni coś odwalają. A, no, jeszcze twierdzi, że ja go obgadywałem. No sorry, ale nie. Specjalnie wypowiedziałem się w tylko pierwszych 10 minutach mojego live'a o nim, twierdząc, że jest hipokrytą i manipulantem pieprzonym, a czy tego nie mówiłem, żeby specjalnie nie poświęcać kurwa 6 godzin swojego życia, jak to on twierdząc, że mamy złą administrację i jacy to my źli nie jesteśmy. O mój Boże, ja chyba zamykam serwer, wiecie, po tym wszystkim, bo my tacy źli jesteśmy, nikt u nas nie gra. Serio, słoniu? Najbardziej bawi mnie to, gdy dwunastolatek, który był u nas w administracji, wyzywa mnie od najgorszego i tak dalej, i tak dalej. Że degrad nieodpowiedni, bez przyczyn i się podlizuje ciągle temu słoniowi. Jaki to on dobry nie jest, jaki ten stylowy zły, jaka ta stylowa jest zła i wiecie, reklamuje jeszcze każdemu na PW, pisze chodźcie na ten serwer, bo lepszy, wysyłając serwer, który jeszcze nie powstał i powstanie za 2 miesiące. Proszę cię. <laughs> Ale dobra, to nie finał tej historii, nie? Bo żeby tego było mało, <laughs> to ten dwunastolatek, który dostał degrada, jest zdegradowany przez słonia. Ja mu tego degrada nie dałem. <laughs> I wysyłam temu właśnie dwunastolatkowi zdjęcia, że tak naprawdę nie mordko, to nie ja cię zdegradowałem, to on cię zdegradował. O czym słynny dwunastolatek twierdzi: masz rację, nie wiedziałem. Bitch please. Najlepsze są momenty, gdzie się śmiał z komentarzy obrażających administrację. Komentarze te były żałosne jak zachowanie Obedambe.
No ale nie wspomniał oczywiście o tym, że od razu po tym zajściu przeprosiłem go na Discordzie, co on oczywiście odpowiedział, ale dalej kontynuował swojego live'a, bo wiecie, znaczy no na swoim live'ie dalej kontynuował wypowiedź na stylowej masakrze, jakie to zła ta administracja i tak dalej, zamiast po prostu zamknąć ryj i nie mówić nic na temat serwera, tak jakbym to ja postąpił, tak jakby to postanowiło wiele osób, które by było, no nie wiem, w jakikolwiek sposób urażone, ale on ciągle nawija o tym serwerze, bo wiecie, Słonik to jest taki magnesik na suby i wyświetlenia. Jeżeli bym o tym nie gadał, gdyby o tym nie gadał on by po prostu na swoich live'ach, to byście go nie oglądali, bo on jest po prostu nudny jak nad Niemnem, kurwa. Koleś podczas mojego live'a napisał mi jakieś tam powodzenia i tak dalej, fajnie, fajnie, nie? Po czym zablokował mnie na jego Discordzie, nawet <laughs> nic tam nie pisałem, więc nie wiem, dlaczego to zrobił, ale jeszcze blokuje każdego z administracji, przez co, no nie da się oczywiście załatwić sprawy pokojowo, bo gdy wbijam do niego na live'a i zwracam mu uwagę, żeby zmienił content z gadania o stylowej, no to Hipuś mnie oczywiście zablokował, po czym kontynuował wypowiedź o stylowej masakrze. To było dzisiaj. Swoją drogą, wszystkie te linki i tak dalej do tych live'ów jego, o ile jeszcze nie usunął, bo pewnie usunął po tym live'ie, po tym jak sprawdzicie to samo, porównując sobie to, co ja mówię do tego jego live'a, no to po prostu on już pewnie to usunie, bo to jest mamut, on sobie nie da źle powiedzieć na jego temat. Najgorsze w tym wszystkim jest jednak to, że wy mu w tym wierzycie tak naprawdę. No, ludzie, po prostu ruszcie głową, zastanówcie się, co on wyprawia na tych live'ach. Popatrzcie, w jaki sposób on zdobywa widzów. My na Stylowej Masakrze załatwiamy mu współpracę. Ma tak naprawdę wszystko, może robić eventy i tak dalej. Gdy nie ma Stylowej Masakry, bo wiecie, bo na Stylowej Masakrze nie gra tam 100 dziennie nowych graczy jak na derpie, no to idzie na derpa albo wbija na jakieś Discordy, nie wiem, jakichś popularnych osób i udaje tam jakiegoś, kurwa, dwunastolatka Maciusia, mówiąc: ech, i mam 12 lat, wbicie na mój kanał, to zobaczycie. He, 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 he. Nie no, powiem wam tak, naprawdę nie wiem, <laughs> jakby to powiedzieć, no ja pierdolę. I naprawdę nie chciałem się nad nim wypowiadać, bo moim zdaniem to absolutnie nie ma sensu, ale skoro nie daje mi się wypowiedzieć na jego czacie, u niego na live'ie, no to oczywiście, bo wiecie, bo widzowie zobaczą i pomyślą jeszcze, że to prawda, o nie, to no i co wtedy zrobimy, no to co, muszę nagrać film na tego cymbała, no nie, bo inaczej się nie da, XD. Co to jeszcze? Jeszcze w ogóle jak na wczorajszym live'ie właśnie twierdził, że sam odszedł z naszego serwera, a gdy dzisiaj wysłałem właśnie temu 12-letniemu byłemu helperowi zdjęcia, że wiecie, że to jednak on, wy zresztą te zdjęcia widzicie, albo widzieliście wcześniej, że to jednak my stwierdziliśmy, znaczy no bo on w ogóle stwierdził, że sam odszedł, po czym godzinę później pisał do mnie, dobra, jednak nie daj mi moda.
To ja se twierdzę, pytam się gościa, no czemu odszedłeś? What the fuck? Po co? No bo mnie administracja denerwowała. I powiedzcie mi proszę, dlaczego on im tego nie powiedział? Nie, przyszedł do mnie i wyszedł z Discorda jak jakiś kurde lamus najgorszy, szczerze mówiąc. No bo nie wiem, kto się wali takiego focha, to ja wychodzę. Stylowy was załatwi. No troszkę tak <laughs> śmiesznie jest, nie? No i dzisiaj właśnie wysłałem temu 12-letniemu przyjacielowi zdjęcia. To on stwierdził, że wait, jednak mnie nie chcieli, jednak mnie nie chcieli, jednak nie odszedłem sam, jednak mnie nie chcieli. Kurwa, stary, nikt ciebie tutaj nie chciał. Darek od 2 miesięcy mnie błagał, żebym cię wywalił albo żebym w ogóle cię z powrotem nie przyjmował. Dlatego też ja się rozmyśliłem swoją drogą w tej wiadomości, że najpierw napisałem, no spoko, dam ci rangę, a później jednak się muszę jeszcze zastanowić. No to patrz. On mi ciągle pisał, że to się źle skończy, nie bierz go, bo to jest, no, moron, tak mi pisał, cytuję tylko, nie? No i co? No i patrz, stało się źle? Stało się źle. Darek miał rację, znowu miał rację. Drugi raz go wywalił Darek, bo oczywiście wcześniej, za pierwszym razem, Darek też się ciebie pozbył, gdy ty reklamowałeś identyczny serwer Skyblock do naszego, z identycznym pluginem. Jedyne co oni mieli, to tam chyba bardziej sklep rozwinięty. Nic poza tym, jednocześnie będąc moderatorem i youtuberem naszego serwera. Nie licząc już czego, że oczywiście z naszego serwera przeszło tam około 5-10 graczy, znaczy to był wtedy też twój serwer Mamut, jak coś, ty miałeś współpracę z nami, dbałeś, żeby to było jak najlepszy serwer przecież, nie? No to fajnie, że ogólnie ściągnąłeś na konkurencyjny serwer, no nie konkurencyjny, bo w ogóle nie wypowiadam się na tamten serwer, około 10 naszych graczy, którzy grali na naszym trybie. No, bardzo dobre zachowanie, naprawdę. No ale dobra, ja to olałem, nie? Słuchaj, jedyną chujową osobą w administracji byłeś ty. Powiedz mi proszę, co zrobiłeś od samego początku nowej edycji? No, Udowadnianie 12-letniego Maciusia się nie liczy oczywiście. Albo niech ktokolwiek mi w ogóle powie, co on zrobił, bo szczerze, on nic nie zrobił. Oprócz zgarniania sobie jakichś tam subeczków, nic nie zrobił. On sobie tylko suby zgarniał i się wybijał na tym, że nagrywa ze stylowej, serwer 1.16, clickbaitowy i tak dalej. A w ogóle on za pierwszym razem powrócił od razu, jak my zaczęliśmy do góry lecieć, nie? Bo on za pierwszym razem również niby zrezygnował, ponoć, jak go właśnie Darek wywalił, ale jak zobaczył, że mój jeden film wyszła wersja 1.16.1, to nagle powrócił i nagle zachciało mu się grać na survivalu. Wow! Jednak to dosłownie dzień później wyszła ten 1.16, nie? I on od razu jest u nas już. Już Stylowy jednak wracam, nie? Ciekawe dlaczego. Ciekawe dlaczego. Może dlatego, że mam 500 widzów, 500 wyświetleń dziennie, kiedy zazwyczaj było to 500 na film jeden oczywiście z nowym serwerem, kiedy zazwyczaj było tylko, nie wiem, 10, mniej może nawet. Nie no dobra, co ja mówię, było około 100, 200, no ale 500 wyświetleń to był taki o 200% więcej praktycznie. No nie wiem, zależy, miałem 150 raz dziennie i tak dalej, nie? A nagle wiecie, widzi, że 100 graczy na serwerze zamiast 20, no to trzeba wracać. A kurde, no trzeba wracać.
Ja jeszcze chciał awans do tego na admina, nie? <laughs> On jeszcze chciał awans, robił nic, a chciał awans. Jedyne co robił, to nagrywał, z czego nagrywał raz na 2 dni. Raz na 3 dni w sumie, bo dwa razy z derpa. Jeszcze w ogóle jak coś mu tam promo zrobił, jakieś siemaszko od dealerka, nie? To ja mu tam też pomagałem. Oczywiście dałem sobie Team Mamut i tak dalej, wiecie, żeby być spoko kolegą. No i mu piszę, gratulacje, dealerek ci wbił na streama, nie? No a on do mnie, no i co? I taki, wiesz, tak arogancko, jakby jednak poczuł się lepiej, poczuł się taki, że <laughs> niedługo współpraca z dealerkiem, kwadratowa masakra i Hawaje, elo, nie? <laughs> Więc wiecie, o co chodzi. Nie no, Boże, widzisz, czy to... A no tak, jeszcze, przecież dostałeś wolny serwer w ogóle u nas, gdzie miałeś sobie zrobić jakieś tam murder mystery albo coś, cokolwiek chcesz, administrację mogłeś sobie załatwić i tak dalej. No ale sorry, jak nawet nie potrafiłeś go odpalić, no to ciężko o serwer, naprawdę ciężko. Szczególnie, że podałem ci instrukcję krok po kroku, co masz robić. No ale wiesz, wszystkiego za ciebie nie zrobimy. Słuchajcie, nie będę się dalej wypowiadał, bo mógłbym tak gadać dużo, dużo rzeczy, odpowiadając na te jego rzeczy, które o mnie gadał i o całym serwerze. Prosiłbym was tylko o jedno. Nie wierzcie we wszystko, co zobaczycie w internecie. Słonik robi wszystko, żeby tylko nie było na niego, żeby to on nie był tym złym, bo zresztą z Chillerką było tak samo. Ja gadałem w ogóle z szefem Chillerki, właścicielem Chillerki, on mówił, że no tak samo, nic takiego złego wcale nie zrobili, a Mamut później tylko nawijał o nich, nawijał o nich i wiecie, żeby po prostu przyciągnąć graczy. Tak samo jak był z nami w administracji, gdy pamiętacie, co nam Chillerka wbiła, nie? No to on tak samo się śmiał z nich jak ach, boki zrywać. No, zobaczymy, jak swój serwer założycie. Odwiedzimy was z Chillerką, kurde, kozaki. Zobaczymy, czy zrobicie bardzo dobry serwer. Nie no, oczywiście. Ja nie będę mu już wbijał, bo będzie zaraz mówił, że stylowa atakuje. Pewnie i tak będzie mówił wszystko, co teraz jakiś zły komentarz, ktoś go zhejtuje na czacie, ktoś mu da łapkę w dół. Stylowa atakuje. Tak będzie. I naprawdę nie wiem, jak wy w coś takiego wierzycie. Przecież nie każdy hejter musi być ze stylowej. Co prawda jego większość widowni jest ze stylowej, więc nie dziwię się wcale. No ale... A nic w ogóle nigdy nie zbudował samego, żadnego eventu, wszystko budowała za niego nasza administracja, żeby finalnie stwierdzić, że jest chujowa. Piękne, co nie? Nawet dziękować nie potrafił, bo w sumie dużo mu pomagała ta administracja, ta najgorsza administracja na świecie, jak pomaga każdemu. Reta Wolf, ciągle reces przy nim jest, ciągle mu pomaga z eventami. Kmuchi ciągle się też tepa do osób, jeśli ktoś jest jakiś problem, to Kmuchi od razu mnie informuje, że ktoś do kogoś wbija i kogoś denerwuje, że ktoś czegoś nie ma. Więc <clears throat> śmiesznie trochę. Z góry też chciałem w ogóle przeprosić parę osób. Pewne osoby, które przez niego ucierpiały, przede wszystkim moją całą administrację, że go ściągnąłem do nas. Przepraszam, to był najgłupszy wybór w moim życiu praktycznie. Koleś się tylko wybił i w sumie nic z tego tak naprawdę nie mieliśmy.
SKW za niesłusznego degrada. Właśnie, to SKW sprawa by się pewnie wyjaśniła, ale no, odzyskałbyś tą rangę. Ja bym ci tą rangę oddał, gdybym wiedział dokładnie, o co chodziło, bo mnie trochę Darek zmylił, do czego Darek też się przyznał później. No ale później pisałeś takie fajne rzeczy o nas na tym czacie u Mamuta, że no, że troszkę straciłem te zaufanie. Jakbyś tego nie pisał, no to raczej nie miałbym nic większego do ciebie. A, no i jeszcze tego wspomnianego dwunastolatka, że go okłamałem z powodem degrada. To go okłamał jednak mamut. Czy tam słoń. Chuj wie. Jedno, wszystko jedno. W takich momentach naprawdę nie dziwię się, że ten <laughs> gatunek mamuta wyginął. Jakbym był tak głupi, to też by mi się żyć nie chciało, ale... Dobra, pozdrawiam was wszystkich. Serduchem do was. Żyjcie swoją chwilą, nie wierzcie we wszystko. Do zobaczenia na live'ach. Yo.